Poznajmy się. Jak to wszystko się zaczęło? Życie dość szybko zaczęło mnie doświadczać, co powodowało pewnego rodzaju niezgodę we mnie, ale i chęć zmiany. Zauważałam pewnego rodzaju schematy, które mi się nie podobały, oraz zauważyłam to, czego nie chcę, dzięki czemu mogłam dążyć do tego, co chcę. I te wszystkie warsztaty, szkolenia, projekty, książki przepuszczałam przez siebie, bo chciałam, żeby mi żyło się lepiej. Chciałam, żebym ja czuła się lepiej sama ze sobą. I przyszedł taki moment, że poczułam now is the time, że w tym wszystkim jest może drugie dno, że w tym wszystkim jest też miejsce dla drugiego człowieka, dla ciebie. I dlatego też przez pryzmat swoich doświadczeń, wszystkich narzędzi, wiedzy, intuicji, poczułam potrzebę, aby pracować z drugim człowiekiem. Jest też takie piękne przysłowie. Niech Twoje przekleństwo stanie się Twoim błogosławieństwem. I też w ten sposób podchodzę do swojego życia, do wszystkich lekcji, że to, co kiedyś było przekleństwem, dziś może być błogosławieństwem, które może coś wnieść do życia innej osoby.